Pronkiewicz, Kancelaria Prawna. Twój ruch.
Dzień dobry. Z uwagi na zaistniałą na rynku sytuację, wielu przedsiębiorców zmuszonych zostało do znalezienia z dnia na dzień odpowiedzi na pytanie, jak regulować swoje płatności w sytuacji, gdy ich dotychczas zyskowny biznes właściwie zniknął, rozpłynął się w powietrzu. Był i nie ma. Pytanie takie stawiają sobie przedsiębiorcy z różnych branż. A to żona naszego znajomego, rodowita Andaluzyjka, która prowadzi niewielką, ale za to bardzo sympatyczną restaurację. A to małżeństwo prowadzące hotel, w którym od wielu lat spędzamy z rodziną wakacje. Rehabilitant, właściciel ośrodka, w którym naprawiano nam bolący kręgosłup. Pani Helenka, opiekunka twojego dziecka i właścicielka prywatnego przedszkola. Czy może w końcu trener z fitness klubu, który stale odgraża się za brak zaangażowania w treningi. Tą listę można by było ciągnąć w nieskończoność. I ci przedsiębiorcy, zaradni, pracowici, gotowi na podjęcie w życiu wyzwań, przewidujący, rezolutni, muszą z dnia na dzień znaleźć odpowiedź na pytanie, skąd wziąć pieniądze na rozliczenie się ze swoimi dostawcami i pracownikami. Znalezienie odpowiedzi na to pytanie z reguły przesądza o tym, czy ich biznes ma jakikolwiek dalszy sens. A przecież szkoda byłoby, gdyby za miesiąc czy kwartał nie można było we wcześniej wspomnianej restauracji zamówić świeżych tapas, popić ich dobrym tempranillo i posłuchać flamenco, bo restauracji już nie ma. A ulubioną siłownię musielibyśmy zastąpić jej bieda wersją w postaci własnej skakanki. W międzyczasie oczywiście zajmując się trzylatkiem, bo przedszkole zlikwidowali i zaczesując na bok fryzurę a la polski owczarek nizinny, bo fryzjera też już nie ma. Szczęśliwie przepisy prawa restrukturyzacyjnego dostarczają nam narzędzia do wyjścia z zapaści finansowej, a ich konsekwentne wdrożenie pozwala złapać drugi oddech i przetrwać najgorszy okres. Spójrzmy wspólnie, jakimi narzędziami prawnymi dysponujemy. W pierwszej kolejności musimy sobie odpowiedzieć na dwa podstawowe pytania. Po co, w jakim celu właściwie przeprowadza się restrukturyzację i kto może to zrobić? Na pierwsze pytanie, po co, odpowiedzi udziela nam artykuł trzeci prawa restrukturyzacyjnego, a mianowicie celem postępowania restrukturyzacyjnego jest uniknięcie ogłoszenia upadłości dłużnika. Tak więc zachowanie działalności przedsiębiorstwa jest to nadrzędny cel postępowania restrukturyzacyjnego.
Drugie pytanie, kogo może objąć restrukturyzacja, to pytanie o coś, co prawnicy określają jako tak zwaną zdolność restrukturyzacyjną. Tutaj odpowiedzi udziela nam artykuł czwarty prawa restrukturyzacyjnego. A mianowicie, przedmiotem restrukturyzacji mogą być zobowiązania przedsiębiorców w rozumieniu ustawy Kodeks cywilny. I tu tytułem przypomnienia wskazać należy, iż są to osoby fizyczne, osoby prawne, czy też jednostki organizacyjne prowadzące we własnym imieniu działalność gospodarczą lub zawodową. I nie ma przy tym znaczenia, czy jest to działalność podstawowa, czy jedynie uboczna. Tak więc przyjmuje się, iż możliwość przeprowadzenia swojego restrukturyzacji swojego zadłużenia mają na przykład fundacje czy stowarzyszenia, oczywiście o ile tylko prowadzą wspomnianą działalność gospodarczą. Kto więcej? Spółki z ograniczoną odpowiedzialnością i spółki akcyjne nie prowadzące działalności gospodarczej. Wspólnicy osobowych spółek handlowych ponoszących odpowiedzialność za zobowiązania spółki całym swoim majątkiem. Znowuż tytułem przypomnienia wskazać należy, iż są to wspólnicy spółki jawnej oraz komplementariusze w spółce komandytowej i komandytowo-akcyjnej. Oraz czwarta kategoria to wspólnicy spółki partnerskiej. Skoro wiemy już zatem, po co restrukturyzu-, restrukturyzuje się zadłużenie i kto może to zrobić, to nasuwa się kolejne pytanie, jak należy to zrobić? Tutaj wyjaśnienia musimy dokonać z pewnym uproszczeniem, gdyż nie sposób w ramach kilkuminutowej rozmowy wyłożyć całości materii prawa restrukturyzacyjnego. Wspomnieć tylko trzeba, że restrukturyzacja otwierana jest na wniosek przedsiębiorcy i prowadzona w sposób wskazany przez niego w tym wniosku. Przez sposób rozumiemy jeden z czterech rodzajów postępowania restrukturyzacyjnego. Szczególnie dociekliwych z Was odsyłam w tej materii do treści artykułu trzy ustęp dwa prawa restrukturyzacyjnego. Zwróćcie proszę uwagę, że wymienione tam formy postępowania mają pewną gradację, poczynając od najprostszej, przepełnionej w mojej osobistej ocenie nadmiernym optymizmem co do tego, że wierzyciele będą skłonni redukować zadłużenie, czytaj swoje własne dochody, aż do tej wywierającej na wierzyciela największą presję, ingerującej najgłębiej w działalność zadłużonego. Z doświadczenia wydaje się, że z uwagi na uproszczenia proceduralne statystycznie najczęściej w czasach występowania na rynku finansowych koronazawirowań należałoby sięgać po uproszczone postępowanie układowe. Jest to druga z wymienionych form. I w ten sposób docieramy do kolejnego pytania, jakie korzyści osiąga się z przeprowadzenia postępowania restrukturyzacyjnego.
Lista profitów jest relatywnie długa, ale już artykuł dwieście pięćdziesiąt dwa czy dwieście pięćdziesiąt trzy prawa restrukturyzacyjnego mówi nam o tym, że nie wolno spełniać świadczeń z wierzytelności powstałych przed otwarciem postępowania restrukturyzacyjnego. Czyli de facto, po ludzku mówiąc, zawieszeniu podlegają płatności na czas trwania postępowania. W dalszej kolejności mam artykuł dwieście pięćdziesiąt sześć prawa restrukturyzacyjnego, który wprost mówi o zakazie rozwiązywania umowy najmu lub dzierżawy nieruchomości, w której prowadzona jest działalność gospodarcza. Czytając dalej, mam artykuł dwieście pięćdziesiąt dziewięć, dwieście sześćdziesiąt prawa restrukturyzacyjnego, które zawieszają na czas trwania postępowania restru-, restrukturyzacyjnego egzekucję z majątku dłużnika i uniemożliwiają wszczynanie nowych egzekucji. Reasumując, postępowanie restrukturyzacyjne w najlepszym wypadku pozwala na zmniejszenie zobowiązań, w ramach układu mogą one zostać przecież częściowo umorzone, rozłożenie ich na raty lub odroczenie płatności i uzyskanie ochrony przed egzekucją. W najgorszym razie pozwala na uzyskanie tymczasowej ochrony przed egzekucjami komorniczymi i w tym czasie bezpieczne działanie przedsiębiorstwa w celu odzyskania utraconej płynności finansowej. Dodatkowo pamiętajmy też, że niewypłacalność dłużnika to nie jest tylko kwestia odpowiedzialności cywilnej, spłacenie długów czy uratowanie przedsiębiorstwa. Nie możemy tracić z pola widzenia kwestii odpowiedzialności członków organów spółek. W tym zakresie składanie wniosków, czy to w postępowaniu restrukturyzacyjnym, czy w postępowaniu upadłościowym, pozwala na uchylenie się, zwolnienie się członka zarządu, czy to z odpowiedzialności, o której mówi, odpowiedzialności subsydiarnej członka zarządu, o której stanowi artykuł dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć Kodeksu Spółek Handlowych, czy odpowiedzialności nawet karnej, o której stanowi artykuł pięćset osiemdziesiąt sześć. Tutaj przepisy te przeplatają się z postępowaniem upadłościowym i bardziej szczegółowo opowiemy sobie o tym przy innej okazji. Mam nadzieję, że powyższe informacje okazały się, czy okażą się pomocne wszystkim tym, którym koronawirus podstawił nogę pod prowadzony przez nich biznes. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek pytania, czy potrzebowali wsparcia przy przygotowaniu wniosku o otwarcie postępowania restrukturyzacyjnego, to zawsze i z przyjemnością służę pomocą. Dajcie tylko znać, w czym tkwi problem, a wspólnie postaramy się znaleźć właściwe rozwiązanie.
Zastanówcie się też i rozejrzyjcie dookoła, czy w tych trudnych dla wszystkich przecież czasach może ktoś z waszych znajomych lub bliskich znalazł się w tego typu tarapatach. Wspomniane informacje mogą okazać się kołem ratunkowym dla jego biznesu. Tymczasem trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie i do zobaczenia.